Przypomnijmy, niedawno ratusz ogłosił przetarg na przesunięcie płyty boiska na stadionie przy ulicy Agrykola. Zwycięska firma przesunie płytę o siedem metrów, wykona również odwodnienie i nowe wiaty dla zawodników rezerwowych. To zadanie musi zostać zrealizowane jeszcze w tym roku, bo wymagają tego przepisy P Z P N. Na tę pracę miasto pozyskało dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego w kwocie pięciuset tysięcy złotych. To nie jedyne prace, jakie zaplanowano na całym kompleksie przy Agrykoli. Zmodernizowany zostanie również tor wrotkarski wraz z boiskiem wewnątrz toru. Tu też władzom miasta udało się uzyskać finansowe wsparcie.
Jest to milion złotych kwota kolejna z rezerwy ministra sportu.
Tor wrotkarski zimą będzie zamieniał się w tor lodowy dla panczenistów dzięki specjalnym płytom chłodzącym i systemowi mrożenia. Wewnątrz powstanie boisko ze sztuczną nawierzchnią. Miasto jest w trakcie przygotowywania przetargu na tę inwestycję. Prace mogą się rozpocząć jeszcze w tym roku, a zakończyć się w dwa tysiące szesnastym. Natomiast inna sportowa inwestycja, Centrum Rekreacji Wodnych, nie zostanie ukończona na czas. Na razie jednak unijne dofinansowanie jest niezagrożone, bo miasto uzyskało zgodę od Urzędu Marszałkowskiego na przedłużenie realizacji zadania.
Na dzisiaj mamy podpisany aneks na, na, ten, na to zadanie. Tak jak mówiłem, nie dopuszczam, że możemy oddać środki z Unii Europejskiej i nie wykonać.
Wykonawca ma oddać wodny kompleks przy ulicy Moniuszki do końca lipca.
Jak się pracuje w ratuszu? W obiegowej opinii praca urzędnika uchodzi za tak zwaną ciepłą posadę. Nic więc dziwnego, że rekrutacja na dowolne stanowisko w urzędzie cieszy się dużą popularnością. Olsztyński Urząd Miasta to pracodawca, w którym liczba etatów może zaskoczyć niejednego. Pracuje tam bowiem ponad sześciuset urzędników.
Urząd Miasta Olsztynie jest specyficznym urzędem, bowiem w ramach tego urzędu mieszczą się dwa urzędy, a więc Urząd Gminny i Starostwo Powiatowe. Nie wszyscy o tym wiedzą. Tym samym miasto grodzkie, jakim jest miasto Olsztyn, realizuje te dwie funkcje.
W Urzędzie Miasta Olsztyna funkcjonuje trzydzieści biur i wydziałów. W każdym zatrudniony jest dyrektor i specjaliści. Zarobki tych ostatnich różnią się w zależności od biura, w jakim specjalista pracuje, natomiast zarobki dyrektorów są jednakowe. Ich podstawowa pensja wynosi około sześć tysięcy złotych brutto. Do tego dochodzą różne dodatki, które podwyższają miesięczne wynagrodzenie do około siedmiu tysięcy złotych.
Najistotniejszym z nich jest wynagrodzenie z tytułu stażu pracy wynoszące od pięciu do dwudziestu procent w zależności od ilości przepracowanych lat w urzędzie. Oprócz tego urzędnicy mogą liczyć na szereg innych dodatków.
Są to dodatki za dodatkowe zadania realizowane poza zakresem czynności pracowniczych danego pracownika. Dodatkowo są, również mamy do czynienia z dodatkami funkcyjnymi, a więc to są dodatki z tytułu funkcji kierownika czy też dyrektora wydziału.
Ostatnie podwyżki pensji w ratuszu miały miejsce w dwa tysiące siódmym roku. Jak poinformował nas przewodniczący Związku Zawodowego w Urzędzie Miasta Jarosław Dąbrowski, w tym roku udało się wynegocjować z prezydentem regulację płac. Polega ona na włączeniu dodatku specjalnego do zasadniczej pensji urzędników. Związek stara się także zwiększyć stabilność zatrudnienia i poprawić kontakty pracowników z ich przełożonymi.
Tu również działamy z panem prezydentem w tym zakresie. Wypracowaliśmy model taki, że pan prezydent raz na jakiś czas, raz na miesiąc, raz na dwa miesiące organizuje możliwość spotkania indywidualnego się z pracownikami po wcześniejszym umówieniu. Natomiast z komisją zakładową związku współpracujemy systematycznie, spotykając się, omawiając problemy, które docierają do nas.
Jarosław Dąbrowski chwali sobie współpracę z kierownictwem urzędu. Jak mówi, rozwiązując problemy, obie strony zawsze starają się wypracować kompromis.
Drogą negocjacji można więcej osiągnąć niż akcjami ostrymi sprzeciwu, czy powiedzmy choćby strajku włoskiego w urzędzie.
Mamy, jako jeden chyba nie, niewielu urzędów administracji samorządowej, mamy e, związki zawodowe pracowników samorządowych. Ja oceniam bardzo pozytywnie, ponieważ są naturalnym takim pośrednikiem pomiędzy pracownikiem a e, pracodawcą. Wiele problemów e, pracowniczych już jest rozwiązywanych e, i awizowanych poprzez właśnie związki zawodowe.
Kierownictwo Urzędu Miasta i Związek Zawodowy być może ponownie zasiądą do rozmów. Jednym z najważniejszych celów związku jest bowiem wywalczenie kolejnej podwyżki pensji dla wszystkich pracowników.
Wielu z nas na pewno jeszcze pamięta koncerty, festiwale i własne występy na tej scenie. Niestety, ząb czasu i brak pieniędzy bezpowrotnie zniszczył ten obiekt. Od lat jego stan techniczny nie pozwala na organizowanie tu żadnych imprez. Teraz amfiteatr w Parku Dolinka stał się raczej miejscem spotkań mało kulturalnych, za to mocno zakrapianych. O tym, że obiekt ten pod wieloma względami zagraża bezpieczeństwu mieszkańców, prezydenta powiadomił Zarząd Zieleni Miejskiej, który oficjalnie wystąpił z wnioskiem o wyrażenie zgody na rozbiórkę amfiteatru.
Wpłynęło do nas takie pismo od Zieleni Miejskiej, w którym Decydującym argumentem jest bezpieczeństwo i stan techniczny tego obiektu. Jednakże, tak jak mówię, decyzji w tej kwestii jeszcze nie ma. Pan prezydent zlecił wykonanie ekspertyzy technicznej tego obiektu i po otrzymaniu tych dokumentacji będą podejmowane decyzje, pewnie poprzedzone jeszcze dyskusjami.
Nie da się ukryć, że amfiteatr jest w opłakanym stanie, ale nie podlega też dyskusji, że likwidacja to ostateczne rozwiązanie. Jeszcze w dwa tysiące dziesiątym roku mówiło się o przebudowie tego miejsca i przywróceniu mu dawnej funkcji rekreacyjno-rozrywkowej. Wówczas została wydana nawet decyzja środowiskowa dla tej inwestycji.
Były y, takie opracowane koncepcje, aby ten amfiteatr jakby uświetni-, wrócił do swojej świetności, jednakże no, nie udało ich się zrealizować. Od tego czasu nie pojawiły się żadne inne możliwości zdobycia na ten cel środków spoza budżetu.
Jedynym ratunkiem dla tego obiektu są pieniądze unijne. Niestety amfiteatr nie zajmuje czołowego miejsca wśród pomysłów na ich wydanie.
Zespół Szkół numer jeden w Nidzicy nosi zaszczytny tytuł Szkoły Odkrywców Talentów. Jest to powód do dumy i satysfakcji, ale też do wzmożonej pracy, by talenty te rozwijać i promować. dwudziestego ósmego maja Nidzicka Jedynka po raz trzeci zorganizowała w murach swojej szkoły Galę Talentów.
Organizując taką galę, chcemy uhonorować, pokazać większej publiczności uczniów, którzy mają talent właśnie w różnych dziedzinach. Bo chcę wyraźnie powiedzieć, w szkole nie kształtujemy jedynie kompetencji, które są potrzebne i sprawdzane na sprawdzianach, potem egzaminach zewnętrznych, ale również nieco szerzej. Również takie przedmioty jak plastyka, muzyka, sztuka są przedmiotami równorzędnymi z polskim, z matematyką. To nie jest tylko ozdobnik i ornament. Dziecko musi rozwijać się w wielu, na wielu płaszczyznach.
Podczas uroczystości dzieci i młodzież zaprezentowały nagradzane w tym roku podczas różnych konkursów na szczeblu gminnym, powiatowym, wojewódzkim i ogólnopolskim swoje talenty wokalne, taneczne, muzyczne, recytatorskie, literackie, lingwistyczne, plastyczne, filmowe i sportowe. Laureaci różnych konkursów wiedzy oraz wszyscy występujący podczas gali odebrali z rąk dyrektora pamiątkowe dyplomy.
To tylko jeden z sielskich obrazów Parku Krajobrazowego Wysoczyzny Elbląskiej. Piękno tej krainy łagodności uwiecznione na fotografiach autorstwa Zygmunta Gawrona mogli podziwiać uczestnicy konferencji zorganizowanej z okazji trzydziestolecia parku. Spotkanie odbyło się w Kadynach, w samym sercu Wysoczyzny.
Tematem y, głównym naszej konferencji jest realizacja założeń Europejskiej Konwencji Krajobrazowej. Y, to jest temat, który jest y, na, na topie, że tak powiem, w tym roku, ponieważ została niedawno podpisana ustawa tak zwana krajobrazowa przez prezydenta Rzeczpospolitej. Mamy nadzieję, że to będzie taki trend, pierwszy krok w kierunku rozwiązania problemu ochrony krajobrazu w Polsce, a na terenie kraj, parków krajobrazowych w szczególności.
Konferencja odbyła się w hotelu Srebrny Dzwon w Kadynach. Na spotkanie przyjechali goście z Wielkopolski, Małopolski, Pomorza oraz Warmii i Mazur, a nawet z zagranicy. Podczas pierwszego dnia konferencji mieli okazję wysłuchać serii specjalistycznych wykładów. W przerwie i drugiego dnia spotkania był czas na zwiedzanie okolicy gminy Tolkmicko, która w zdecydowanej większości zajmuje teren parku krajobrazowego.
Można powiedzieć, że prawie siedemdziesiąt procent terenu gminy jest objęty jakąś formą ochrony przyrody. Będą to obszary Natura dwa tysiące, dwa tysiące, rezerwaty, parki ochrony krajobrazu.
Takie położenie ma swoje plusy i minusy. Atut to atrakcyjna lokalizacja, minus wymogi ochrony środowiska i krajobrazu. Ale zwłaszcza na konferencji na temat ochrony krajobrazu nikt co do mądrej ochrony nie ma wątpliwości, zwłaszcza że trzydziestoletni Park Krajobrazowy Wysoczyzny Elbląskiej to ukształtowane przez lata, dobro znane i cenione już w dziewiętnastym wieku, podkreśla konserwator Maria Gawryluk, która jest członkiem Rady Parku.
Jest się z czym zapoznać i zwiedzać ze świadomością, co się ogląda, bo to nie tylko ukształtowanie terenu, to niezwykłe, wysoczyźniane, gdzie mamy styk Pobrzeża Staropruskiego z Moreną, z, z ogromnymi różnicami poziomów, z jarami, dolinami, strumykami. To jest naprawdę piękny, piękny krajobraz doceniony już w dziewiętnastym wieku, kiedy rozkwitała romantyczna turystyka po Wysoczyźnie, gdzie było dużo stowarzyszeń różnego rodzaju turystycznych, i automobilowych, i pieszych, i archeologicznych, i historycznych. Teraz y, mamy rodzaj y, jak gdyby reaktywacji tego, bo powstają wsie tematyczne, powstają ludzie, którzy są tym zainteresowani i zwiedzają, oglądają, mieszkają tutaj ze świadomością miejsca.
Park Krajobrazowy Wysoczyzny Elbląskiej mają na wyciągnięcie ręki mieszkańcy Elbląga, Tolkmicka, Milejewa, Fromborka. Warto więc czasami o nim sobie przypomnieć i podziwiać jego bogactwo.
Olsztyn przygotowuje się na przyjęcie turystów. Urzędnicy przed sezonem letnim rozpoczęli przegląd wszystkich obiektów będących w ich administracji. Są one porządkowane, serwisowane oraz doposażane. Na otwarcie sezonu są już gotowe olsztyńskie plaże. Na kąpieliskach administrowanych przez Zarząd Dróg Zieleni i Transportu, między innymi na plażach za hotelem Omega i nad Zatoką Miłą, już w kwietniu rozpoczęto sezonowe porządki.
Zrobiliśmy przeglądy, sprawdziliśmy, co tam należy poprawić, co ewentualnie zmienić i już pierwszego maja rozpoczął się taki cykl codziennego sprzątania, porządkowania tych obiektów, tych plaż. Ponadto od połowy kwietnia na większości z nich są ustawione tojtoje i tak będzie aż do połowy września.
Także Stare Miasto i centrum Olsztyna są sprzątane codziennie. O czystość w sezonie wakacyjnym dbają w tym miejscu pracownicy firmy sprzątającej. Sprawdzany jest także stan tablic turystycznych oraz aktualność znajdujących się tam informacji. Olsztyńskie parki są natomiast stale utrzymywane w należytym porządku. W sezonie letnim sprzątane nawet trzy razy w tygodniu. Od ponad miesiąca działają w nich także fontanny. Sprawdzana jest także ich czystość oraz stan wody.
Cały czas dbają. Przychodzimy tu codziennie i jest widać, że jest tutaj zawsze coś, coś się dzieje, jeśli chodzi o sprzątanie, porządkowanie.
Czysto jest dosyć, tak myślę. Jak się tak rozglądam na pierwszy rzut oka.
Kwiatki kwitną, trawa jest koszona, suche gałęzie niedawno były usuwane. Jest, jest chyba tu rzeczywiście jakiś gospodarz.
Jeszcze jest to nowe, więc myślę, że jeszcze ząb czasu pokaże, jak to będzie utrzymywane, ale póki co no to wygląda na razie wszystko świeżo i estetycznie.
Turyści docierający do Olsztyna autokarami nie powinni mieć problemu z szybkim dotarciem do centrum i Starego Miasta. Dla pojazdów przygotowano bowiem cztery parkingi z kilkunastoma stanowiskami.
Przede wszystkim jest to parking przy ulicy Nowowiejskiego. Tutaj mogła, można zaparkować mniej więcej sześć pojazdów. Nieopodal, dość blisko Starówki, są także wyznaczone stanowiska przy ulicy Knosały. Tutaj mogą stanąć dwa, czasami trzy samochody. To też zależy od tego, no, jak tutaj dysponowali będą tym, tą przestrzenią kierowcy. Ponadto są wyznaczone dwa stanowiska dla autobusów przy basenie miejskim przy ulicy Głowackiego oraz jedno stanowisko w Zatoce Postojowej przy, przy Alei Marszałka Piłsudskiego, mniej więcej na wysokości budynku planetarium.
Magnesem przyciągającym turystów do Olsztyna ma być w tym roku nowe centrum rekreacyjno-sportowe Ukiel. Tegoroczny sezon letni będzie dla obiektu prawdziwą inauguracją jego możliwości. Od maja tego roku mieszkańcy i turyści mogą już korzystać tu między innymi z wypożyczalni sprzętu wodnego i sportowego, kawiarni, restauracji, promenady i placów zabaw.